Hej, cześć, siemanko, z tej strony MroQu, witam was w kolejnym odcinku naszej serii Raft, witam was w kontynuacji poprzednich odcinków, więc wpadaj, bo oczywiście naszą lokację rozdzieliliśmy na kilka części i dzisiaj tak naprawdę myślę, że skończymy tą lokację, aczkolwiek zobaczymy, jak to pójdzie, ponieważ ta lokacja jest wielka, a ja chciałbym odcinki robić właśnie po plus minus dwadzieścia minut, więc zobaczymy, jak wyjdzie. No i oczywiście zakładamy ten kombinezon. Musimy wejść tutaj, tutaj się musimy dostać i teraz tak, musimy tędy iść i zobaczyć teraz, co tutaj jest grane. Pewnie musimy to wszystko rozkręcić, tak, musimy to wszystko odkręcić. O kurde, ile was tu jest? Dobra, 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 dobra. Słuchajcie, my musimy tam wejść i my musimy uważać na te stworki jeszcze dodatkowo. Ale ich tam było pełno. Mam nadzieję, że kurczę damy radę to zrobić, bo to będzie naprawdę... Zobaczcie... Czy ja mogę jakoś was atakować szybciej? Czy wy będziecie... O! I pytanie, czy wy będziecie się respić na nowo tutaj. Szybko, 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 szybko. O kurde. Dobra, słuchajcie. Ich trzeba by było wszystkich tu posprowadzać. I wszystkich powybijać. Mi się wydaje, że już ich chyba więcej nie będzie. Chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. Jeszcze trochę... Ja nie mogę. Ciężko jest ich trafić. Ale chyba jednym strzałem je zaatakuje? Dobra, doładujmy sobie ten kombinezon. No dobra. No i to chyba jest wszystko. My będziemy musieli ich pokonać i później... Tylko że jak tak, tak dalej pójdzie, to ja łuku nie będę miał. Tylko na szczęście ich się da pokonać. Dobra, kręcimy, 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 kręcimy. Mamy sporo czasu, bo zwróćcie uwagę na to, że ee, jeszcze mamy tak pół czaszki plus minus skażenia. Okej. I myślę, że tu teraz do góry. I tutaj już e, możemy sobie tak naprawdę przejść bez e, kombinezonu. No i mamy tutaj jakieś odpadki, tutaj są te bydle. I tu mamy kolejny e, oczywiście pręt kontrolo-, kontrolny. I tutaj mamy laboratorium, okej. Dobra, to możemy tak sobie regulować, dobra. Okej. W taki sposób to działa. Jeżeli ja będę sobie tak przechodzić, o, muszę coś takiego zrobić i wtedy się będą drzwi otwierać, ale fajne. No dobra, to idziemy do tego laboratorium. To jeszcze są takie odłamki skażenia, ale dopiero tutaj będę miał problem. I tu musimy zrobić prawdopodobnie to samo. Uruchamiamy sobie coś takiego. Tu są takie szyby. Tutaj regulować tego nie mogę, więc, więc muszę poszukać takie właśnie regulacje. Okej. Dobra, tylko gdzie ja muszę dać? Do tego na pewno. Do tamtego. O, tu możemy przeskoczyć, a tu możemy przeskoczyć i dać tak. Dobrze myślę? Tutaj możemy dać... Chyba że mogę zrobić tak. Dobra, musimy wyjść. O kurde. Musimy wyjść po prostu.
Dobra, i teraz tak. No właśnie, ja muszę jednak to zregulować. Tylko jak to zregulować? Nie, tego nie mogę. Może ja muszę bardziej tak zrobić? Wtedy to dotyka tego, a ten punkt będzie dotykać coś takiego. No właśnie, chyba będę musiał tego dużego złapać. O! I teraz ten... Mm, dobra, czyli ten nie mogę, ale mogę za to zrobić pewnie na tą szybę. Mm, kończy mi się tlen, ale mm, będę musiał szybko podejść tutaj, ogarnąć sobie nowy kombinezon, bo za chwilę się skończy. I idziemy dalej. Nie wiem, słuchajcie, mi się wydaje, że ja tutaj coś, ter- coś jednak muszę dać chyba na tą szybę, albo na tą. Dobra. Zrobimy teraz tak i może uda się... Nie, to się nie odbije. Powiem wam szczerze, nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobić, ale pomyślimy. Chyba że zrobimy to w taki sposób i może teraz się uda to jakoś złapać tamto. Nie mam się... nie wiem, czy to nie trzeba tak zrobić przypadkiem. Okej, ogólnie rozgryzłem już, jak to powinno wyglądać. Oj, mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać, ponieważ troszeczkę mikrofon inaczej ustawiłem. I teraz tak, ten panel, zrobiłem coś takiego, szybko wam pokażę, że stąd przeciągnąłem tutaj, tu odbiłem w taki sposób, tu jest od lustra odbite, które jest właśnie tamte lustro i ono idzie aż dotąd, to odbija w tą stronę i teraz ten punkt muszę dać na to lustro i to najlepiej zrobić coś takiego. O, musicie przesunąć tak i wtedy będzie palić i wtedy możecie normalnie przejść i tutaj już jesteście bezpieczni. Generalnie musiałem trochę to rozgryźć, dlatego po prostu e, macie tutaj cięcie, bo nie chciałem wam tego przerywać. No ale po prostu jest jak jest. No i mamy kolejną notatkę. Okej, mamy informację na temat utopii oraz tego, że właśnie się boi tutaj wróbel, że będą wiel- niestety ogromne problemy um, z właśnie niestety naszym antagonistą w grze, którym jest właśnie Olaf Wilkestorm, jakoś tak. No ale właśnie w tym momencie dostaliśmy się tutaj i teraz możemy, słuchajcie, włożyć te wszystkie pręty i w teraz tutaj, tutaj i gdy mamy te wszystkie pręty, możemy, punkty kontrolne umieszczone, można rozpocząć proces chłodzenia.
I chłodzimy w tym momencie reaktor. No i tutaj mamy podnieść klucz do reaktora i musimy tutaj wejść. Trochę mnie przeraża fakt, że tam jest tyle tych wrogich stworzeń. No ale jak mus to mus. Tu mamy kombinezon i ja myślę, że najlepiej byłoby właśnie pokonać tych, te stworzenia po prostu, bo, bo to będzie nas męczyć. Zobaczcie sami. A, ty udajesz. A my nie możemy ich podnosić? Nie, one udają czy co? To co się stało z tamtym? No ale słyszycie ten reaktor? To jest kurde zupełnie inna baja. Eee, załóżmy ten kombinezon, żeby nas nie atakowały. No i najpierw skupmy się na tych wrogich stworzeniach. To jest moim zdaniem, to jest moim zdaniem priorytet. Wybić wszystkie te wrogie stworzenia, które tutaj się kręcą. Ich jest pełno. O kurde. Dobra, wejdź sobie tutaj. Chodź, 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 chodź. Myślę, że nie będą się na no... Mam nadzieję, że tu się nie będą respić po prostu. Tylko kilka ich jest i tyle, no bo kurczę, no tu będzie dużo ciężko to ogarnąć. Możemy spróbować to otworzyć, bo ich tak, i takich jest tych zwierząt mało już. Tam jest jeden. Leci do mnie, leci do mnie. Chyba. Tak myślałem. Chodź tu. No właśnie powinno cię to kurde ścisnąć. A nie, że ty sobie normalnie jakby funkcjonujesz. No i myślę, że ten odcinek będzie troszeczkę dłuższy, ponieważ nie chciałbym tego jakoś tak rozdrabniać. Ej! Co ja odwalam? Ja, no ja nawet nie zwróciłem uwagi na to, że właśnie mi się skończył ten po prostu pancerz. Ale chyba mam wrażenie, że ich jest coraz mniej, bo już sobie mogę pozwalać na takie przejścia. Ale teraz to już będzie lipa, jak ja sobie po prostu pójdę. On już jest otwarty? Nie. Ej, ale mogę zacząć... Od... Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, trochę. Dobra, mamy dwa reaktory zrobione i teraz musimy się zregenerować. Na szczęście mamy regenerację. Gra nam dała taką możliwość, zobaczcie sami. I teraz idziemy. O, dwa przyszły. Dobra, i teraz tutaj mamy zabitego kolejnego. Tu jesteś kolejny. Trzy takie są punkty. Dobra. Nie, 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 nie. Ja nie wiem, ta gra ma podwójne utrudnienie tutaj, naprawdę. Te pajączki, które po prostu za każdym razem mam wrażenie, że ich jest trochę więcej i po prostu te, no, ja zanim je pokonam, to już mi tu sani, to już mi to zejdzie, nie? Muszę o tym pamiętać, ale kurde, słuchajcie, chcę to jak najszybciej zrobić, żeby wyłączyć te promieniowanie. Dobra, unik. Na szczęście można to zrobić, patrzcie, do połowy. Wybijemy go, tylko ich jest tu dwóch.
I szybko uciekamy. One zaraz pewnie wstaną, bo chyba one... O! No i już promieniowania nie ma. Fajnie, o to mi chodziło, żeby jak najszybciej te promieniowanie się pozbyć. Zobaczcie sami, już jest o wiele przyjemniej tutaj się chodzi. Tutaj mamy ładnie szybę pokazaną. I prawdopodobnie, co ja muszę zrobić? Um, pewnie wyjść tym, tym wyjściem. To zbierzemy te właśnie te, które pokonaliśmy, bo szkoda strzał. I tutaj możemy przejść dalej. I mamy tutaj monetę i mamy tutaj możliwość dostania się do oczywiście tego budynku. Tu mamy notatkę, prawdopodobnie to jest z utopią, dokładnie tak, tak jak myślałem. Tutaj mamy pełno monet, tutaj mamy kratę, normalnie bogactwo. Teraz tak, my nie mogliśmy podnieść piec do wy-, elektryczny piec do, wytopa-, do wytapiania, to mm, zaraz go podniesiemy. Ale zobaczcie, to jest jakieś, jakieś kapsuły tutaj są. Tu mamy zaawansowaną kotwicę, tu mamy zaawansowany p-, rafiner biopaliwa, a tu mamy piec do wytapiania. Tutaj jest kamienna strzała, to, to ona się mi przyda. Mm, tutaj możemy użyć, ale czy jeszcze coś tutaj szybko jest do zrobienia? Nie, dobra, użyjmy. O, zobaczcie.
You're not. Oh, they, they left me here. Uh, thanks for waking me up. Long-term cryosleep results in a number of issues. So, you got room for a bioengineer? I swear, it's utterly practical. Great, that's very nice of you. I'll do my best.
Mhm. No i poznajemy kolejną postać grywalną oczywiście, k-, dzięki której możemy sobie po prostu, e, g-, no, nią grać normalnie. I mamy praktycznie wszystko, zobaczcie ogólnie. I teraz przez to, że my wyłączyliśmy ogólnie promieniowanie, to już te, tego promieniowania w ogóle nie ma na całej mapie. I tak naprawdę tamte pomieszczenie koło tego miasteczka, które by, było, no to my możemy już się do niego dostać bez żadnego problemu. Nie wiem, jak ja ten odcinek potnę, ponieważ będzie pewnie prawdopodobnie długi, ale coś wykombinuję, żeby właśnie wszystko było zawarte tutaj. No i naprawiliśmy selen. No i tutaj macie w ogóle tą mapę ogólnie. Jest proces chłodzenia i ona po prostu teraz się chłodzi tutaj. Prawdopodobnie nasz antagonista wszystko tutaj popsuł, bo stwierdził, że tak będzie najlepiej. No i co? Na, teraz celem dostać się do miasta i wejść do tego, tego pomieszczenia.
Na szczęście wszystkie lokacje są tak bardzo blisko, że można bez problemu to ogarnąć i zobaczcie, tu już nie ma tego promieniowania. Musiałbym sobie poukładać tu w ekwipunku, bo prawdopodobnie dostanę tutaj jakieś rzeczy. To jest magazyn i tego się najbardziej trzymajmy, że tutaj za dużo rzeczy nie będzie. Ale i tak sam fakt, trzeba po prostu to wszystko ogarnąć. Odpadki na pewno, słuchajcie, no rudę tytanu, odpadki. To jest po prostu tylko magazyn do prze- takich przedmiotów właśnie. Tu mamy kratę. Deski ja bym wyrzucił, bo i tak mamy dużo i sami o tym bardzo dobrze wiecie. Tu mamy kolejny punkt, gdzie możemy... O, metalową strzałę też sobie wyrzucimy, bo e, strasznie nam po prostu to zabiera miejsca. Tyta... Ruda tytanu nie pogardzę. Biopaliwo, jakieś kraty, słuchajcie, no to też jest bardzo ważne i kluczowe. Idziemy dalej. Tutaj mamy kolejne skrzynki, tutaj mamy ugotowanego ziemniaczka. Ja sobie pozwolę kokosy na razie zjeść, bo zobaczcie, mamy tutaj kolejne owoce i warzywa. Buraczek, arbuz, okej, kokos, ruda tytanu. Dobra, tego kokosu już nie musimy zbierać. Hmm, czy tu coś jest? To jest zasypany, no ale i tak tutaj nic nie ma. No i tutaj mamy kolejną rudę tytanu. No i pozostałości tak naprawdę. Deskę weźmy? Nie, weźmy, zostawmy tą deskę w spokoju. Czy jest jeszcze jakiś odpadek? Bo przydałoby się trochę tych odpadków pozbierać, nie ukrywam. Hmm, chyba nie. Chyba to jest wszystko. A tym miłym akcentem chciałbym wam podziękować za obejrzenie całej lokacji podzielonej na kilka części. Mam nadzieję, że właśnie takie formaty też wam się spodobają, ponieważ chciałbym mm, nie wycinać tego, co jest po prostu ciekawe, w sensie nie, co jest po prostu ważne w tej lokacji, a odcinki utrzymywać plus minus dwadzieścia minut. No i oczywiście mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam oczywiście do zasubskrybowania tego kanału, jeżeli tego jeszcze nie robisz. Oczywiście też z- zachęcam do sekcji komentarzy tam na dole, gdzie możecie podzielić się różnymi odczuciami dotyczące owej lokacji oraz oczywiście życzę wam wszystkim miłego dnia oraz po prostu widzimy się w następnym odcinku. Do usłyszenia, do następnego, trzymajcie się i cześć.